Cześć! Pięknie ukryty w monitorku jestem. Z tej strony Gabor, a to jest roblox S C P Tycoon Roblox. Tak. I w ogóle wybuchy, pościgi są od początku jakieś na zewnątrz. Sprawdźmy sobie, co tam się dzieje, bo jakoś już przed zaczęciem odcinka coś się tam działo. Jakieś helikoptery też słyszałem. Kurczę, mam nadzieję, że spokojnie, bo nie chcę jakichś wbit mi na chatę robionych mieć. Chyba jest git, nie wiem. Póki co mnie to nie obchodzi. Uf. Dobrze, to w takim razie bawmy się i w ogóle mam ponad pół bańki na tego streama. Jak dobrze pójdzie, to zrobimy rebirtha dzisiaj. No jakieś wybuchy, pościgi są. Dobra, respawn guard, niech się, niech się zrespi, niech się tam łazi, cokolwiek on robi. Jezu, co tam się dzieje? Panowie, proszę się uspokoić. Proszę się natychmiast uspokoić. To tu chodzi. Nawet nie mam broni, żeby się bronić ewentualnie. Ja tutaj patrzę. Jeszcze nie wiem nawet, skąd są te dźwięki. Proszę mnie nie atakować. O, pod kontrolą się biega. Dobra, tu widziałem coś do kupienia swoją drogą. Chcę sprawdzić, co to jest. Coś jest tutaj, co to jest? A, kamera. Jezu, spadłem. Dobra, to odpalmy tą kamerę z odpalonym bieganiem. Kupmy sobie ją. Jest w sumie tania w skali pieniążków, jakie posiadam. No i co? No i prawdopodobnie kupimy sobie wszystko. Mam siedemdziesiąt dwa procent. Podobno nie wiem od ilu. Jezu, co tam się dzieje? Kupujmy... Kurczę, no nie umiem chodzić w Robloxie. Mam nadzieję, że tam nie będą tak cały czas strzelać. Wejdźmy trochę... O, ty! Są tam jakieś strzelaniny, tam człowiek jakiś jest, ty. Wiecie co? To ja może wezmę jakąś giwerę. Dobra, ja wezmę jakąś giwerę, bo... Turet, dobra, kupmy sobie tureta. Mogę tego użyć? Nie mogę. Aha, to po co jest ten turet? No, to można niby kupić te... trzydzieści kafla, cyk. pięćdziesiąt kafla. Pi- no, pięćdziesiąt kafla, no. Proszę mnie nie atakować. Czemu nie mogę? A, bo to jest dla V I P-ów, dobra. To mamy z głowy, dobra, to V I P-y... To mamy z głowy pojazdy. Ty, dobra, idziemy po jakąś giwerę, bo tam jakiś oponent jest. To sobie skrótem walniemy się. Dobra, jak się wychodzi... Dobra, tutaj. Idziemy po broń, bo może być ciężko bez broni. E, zbrojownia gdzieś tutaj była. Nie, to był medbay. Jakąś broń powinienem mieć. O, siema, scientisty. To nie tutaj, to gdzieś tutaj chyba. To nie tutaj, zaraz znajdziemy. Tu jest jakieś coś, ale to, to, to nie chcę takiej zbrojowni. Tutaj, dobrze pamiętam? Nie, tu heavy. Ty, to jestem jakiś pijany, to źle poszedłem w ogóle. O, dobra. Weźmy shota. Dobra, idziemy rozwiązać problem. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Dobra, idziemy bronić naszej placówki. Gardzie, atakuj wszystkich, których możesz atakować. No elo. <laughs> Willy Extreme! <laughs> Idź robić pięć ciekawostek z Google Mapsów. <laughs> Nie no, dumny, dostał jednego shota. No i to jest, poczułem się jak w Fortnite. Dobra, problem posprzątany, śmieci wyniesione. Idziemy budować dalej. <laughs> Przepraszam, jeżeli to był jakiś mój widz, pozdrawiam serdecznie. Tu chodziło o to, że bardzo sprawnie się obroniłem, nie chciałem nikogo obrazić. Pozdrawiam. <laughs> Dobra, czy ja coś na turetach mam do, do budowania? Chyba nie, chyba turety nie mają rzeczy do budowania. Nie wiem, tam, tam chyba coś jest do kupienia, bo tam widziałem, widzę jakieś czerwone pola. Pobiegnijmy sobie na prędkości. I jak mówię, jak się uda, to dzisiaj prawdopodobnie czeka nas rebirth. Bo mam niby siedemdziesiąt dwa procent, a nie wiem, ile potrzeba w sumie procent. Siema, turet? Nie, to tower. Weźmy sobie jeszcze na górę. A, jeszcze górę towera sobie dokupmy. Oj, bym spadł. Upgrade tower, dobra. No jeszcze wyżej możemy nawet. Ale to nic, dobra, to jeszcze drugi tower. Szkoda, że nie mam jakoś podświetlonych, kurde, tych rzeczy, które mogę kupić, bo bym wiedział przynajmniej, gdzie biegać, a tak to biegam troszkę na oślep. Dobra, upgrade tower, pięknie.
Jakoś kurde ciemno się zrobiło, mrocznie. Dobra, uciekamy do, do, do placówki, bo w placówce jest jasno, w placówce nie dzieje się nic złego i w ogóle. Jeden przeciwnik odepchany i tyle mi wystarczy. Mam nadzieję, że gość nie, nie pofatyguje się drugi raz, naprawdę. No tam są rzeczy dla V I P-ów, tu rebirth jest potrzebny. Dobra, robimy cały obchód po lajcie, sprawdzamy, co możemy kupić i kupujemy. Raczej, pi- a jeszcze broń trzeba całą kupić, dobra, to na broń akurat może mi nie starczyć pieniędzy. <laughs> To broń może, możliwe, że sobie opuścimy. Bo jakie to są ceny, od prawej idąc? trzysta tysięcy, pięćset tysięcy, dwieście dwadzieścia pięć kafla, to A W P mogę kupić. czterdzieści kafla, to to mogę też kupić. dwieście tysięcy, pięćset tysięcy, pięćset tysięcy, no, ammo. O Jezus, sto kafla. O Jezus, dobra. O Jezus, o Jezus, ty, czemu? Stała mi rosnąć, hajs mi przestał rosnąć. O, znowu rośnie, a czemu nie mogę tego kupić? A, bo to za milion jest super ammo, dobra. Dobra, to mnie nie obchodzi. Znowu jakieś strzelaniny są, Jezu święty. Dobra, przejdę, doszedłem tutaj, dobra, to trzymajmy się prawej ściany. Tu jest heavy, tak, dobra, to do heavy przejdziemy. Myślałem, że to sto tysięcy kosztuje, to kosztuje milion. Dobra, to mamy wszystko. To nie wiem, jak wam lepiej jest chodzić, czy tak jak widać moją postać, czy nie. Będę sobie tak chodził, żebyście widzieli jednak moją postać, która losowo sobie siada w losowych miejscach. Tu chyba są biura zwykle, tak. Cyk. Medical Bay. Dobra, tu też mam wszystko kupione. Dobra, to widać, że w entrance'ie mamy wszystko oprócz potencjalnego broni, która jest na tyle droga, że raczej się ograniczymy. Nie będziemy jej kupować. No, sprawdźmy heavy. Tam ciekawego, nie wiem, czy gra miała jakieś update'y, czy nie miała update'ów, ale uznajmy, że nie miała. S C P trzy to chyba... A nie, nie wiem, to nie mam kupionego S C P K? Ty, ej, miałem wszystkie S C P ki kupione, co jest? Te, bo ktoś mi wszedł w ogóle do bazy. Jezu, znowu muszę jakichś frajerów pokonać. Znaczy, no nie chcę, jeżeli to jest mój widz, to przepraszam, że obrażam, ale pozdrawiam serdecznie, Gabor jestem. To chyba mój widz, fan S C P zero czterdzieści dziewięć i sto siedemdziesiąt trzy i zero dziewięćdziesiąt sześć. Pozdrawiam! Przepraszam, nie chciałem obrazić, przepraszam. Pozdrawiam serdecznie. Chyba przyleciałeś helikopterem, bo słyszę helikopter. Tak, mogę to jakoś, nie wiem, wziąć stąd? O, o Jezu! Down. Dobra, stop. Dobra. Helikopterka już nie ma w środku. Wracamy. Te helikopterki są groźne, kurde. W ogóle, co się w ogóle stało z tym, że niefortunnie mi wszystkie S C P ki wywaliło? Ty w ogóle tu mam mur chyba. Dobra, naprawmy ten mur. O, ale jak już tu jesteśmy, to kupmy pojazdy, bo chyba jakieś pojazdy mogę kupić. Ty, czemu? Jeszcze raz. Vehicles, właśnie. A T W za tysiaka, dobrze. pięć kafla, okej. sto dwanaście, dobra. trzydzieści, spoko. pięćdziesiąt, spoko. O, dobra. osiemdziesiąt, spoko. A, i tu są dla V I P-ów. Helikopterki mamy. Badge, badge, dobra. Pojazdy też mamy wszystkie zrobione. Dobra, to idziemy. Kurde, trochę zły będę, jak się okaże, że tych S C P-ków nie mam kupionych. Miałem je kupione. No miałem, przysięgam, że na odcinku były kupowane wszystkie S C P-ki. Przysięgam, no zły jestem, jeżeli mi anuluje, bo to są kurde potężne pieniądze. Zamknijmy gate, żeby nikt nam nie wchodził, niefajny. No, widzu mój kochany. Jezu, dobra, Roblox to trudna gra jednak. Dobra, tu poszedł. Czemu nie mogę strzelać ogólnie? No, fajnie, fajnie. Coś, coś nie wiem. On może mi zrobić jakiś bubu? No, patrzcie, klikam lewy, spamuję lewy przycisk, nie działa ta broń.
Dobra, żegnamy. Idziemy kupować, wyda- idziemy wydawać pieniądze. Widz mnie robi jak chce, ja jestem jakiś słaby. Kto mi zamyka te drzwi? Jakiś kolejny widz? Nie, to bardziej zepsuty naukowiec. Ja jakiś słaby jestem. Weźmy może jakąś inną broń. Thompsona weźmy, będziemy kurde jak gangsterzy. I fire ammo. No i elo. Ty, bo kupiłem se kontrolę kamer i normalnie se kontroluję kamery teraz. Spoko, fajnie. <laughs> siedemdziesiąt pięć procent mamy na wykończeniu gierkę. Czyli coś jednak w lajcie było do kupienia jeszcze. Idziemy do heavy, bo kurde zły jestem, bardzo jestem zły z tego powodu, bo chyba cofnęło mi kurde kupione S C P ki, no bo przysięgam, że miałem wszystkie S C P ki kupione, no. Zaraz sprawdzimy jeszcze jakiś inny pokój. No, cofnęło mi wszystkie S C P ki, dobra, ja nie będę ich kupował od nowa, bo jestem zły na to, że mi go cofnęło. Wszystkie mi cofnęło, miałem wszystkie kupione, na odcinku widać, że kupiło mi S C P ki. Dobra, czy ja mam coś do kupienia oprócz podmiotów S C P? Bo jeżeli tak, to chętnie kupię coś innego niż podmiot S C P. Ale procentów mi chyba nie cofnęło. S C P dziesięć, dziewięć, a tu jedenaście czy osiem, nie, to przejście dalej. Tu jest Warhead, ale do Warheada potrzebuję rebirtha, tak, jednego. To niestety go nie mam. To, to nie, nie kupimy niestety. Ale może dzisiaj się uda osiągnąć ten rebirth. Fajnie byłoby już ogólnie zrobić tego rebirtha, żeby mieć z głowy. Tylko ja w ogóle nie wiem, jak to się robi. Nie wiem, jak się rebirthuje. Ktoś wie, jak się rebirthuje? Chyba się jakoś trzeba w menu to wejść, czy coś? Od sześćdziesięciu procent podobno jest w menu tutaj. Rebirth. Tak, jest. sześćdziesiąt procent. Dobra, no to wydaje mi się, chyba nawet się to uda w tym odcinku. Ty, co to jest? sześć sześć sześć? Nie. sześć A, no to też mi rebirtha brakuje niestety. No, takie rzeczy będziemy mogli dopiero zrobić, jak zrobimy rebirtha. Do kwasu nie będę wchodzić. <laughs> No, to jest to miejsce. Tu jest light, okej. S C P dwa. Ja zły jestem, że mi kurczę usunęło te S C P-ki. S C P jeden, dobra. W takim razie chyba heavy mamy z głowy całe. Oprócz oczywiście kupna S C P-ków, których kupić nie będę, bo mnie cofnęło i na poprzednim odcinku je kupowałem. Dobra, co tutaj? Dobra, wyłączmy ją. Jest zdecydowanie za głośno, żeby była włączona. Dobra, czy w lajcie coś mamy? Do kupienia jeszcze. Czy nie mamy? Mamy milion pieniążków. Respawn S P, S P C, S P C, tak. Tu był mrugaczens. Tu chyba klasy D będą. Tu mogę się ubrać w klasę D. Cela, cela, cela. Ja chcę ostatnie rzeczy pokupować, ale chyba mi się wydaje, kurczę, że wszystko mam wykupione. Pięknie, cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy w tych celach klasy D coś mam. Tu nic, tu nic, tu nic. Dobra, wejdźmy jeszcze do kantyny. Nie, kantyna też zrobiona cała. Dobra, no to wydaje mi się, że mamy wszystko. Kurczaki pieczone. Wydaje mi się, że z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że mamy, kurczę, wszystko. Oprócz oczywiście broni i oprócz oczywiście S C P-ków, których mieć nie zamierzam, ponieważ mi się zepsuły. Jakieś strzały są. Dobra, czy te S C P-ki też mi cofnęło? Nie, te są. Dziwna sprawa. Światełka. Czaszka, czaszka i trzy siedem dwa. Dobra, to wracamy w takim razie do Heavy i Light. Znaczy do Heavy'ego w sumie, do Heavy. O, siema widzu. Pozdrawiam serdecznie tego widza. Nie, ogólnie jest spoko. W sensie po- pozdrawiam cię, jak to oglądasz. <laughs> Przepraszam za kulki w łeb, czy komputerowej, ale na ogół to cię pozdrawiam.
<laughs> Te dobra, co powiecie, żeby zrobić atak? Może weźmy sobie jakiś, kurde, jakiś helikopter i zróbmy atak. dwieście, pięćset, Boże, ale to są drogie rzeczy, trzysta, milion, pięćset. Tak, bo to jest tak, to, to jest pięćset, to jest pięć milionów na przykład. Dobra, R P K mogę kupić, to mogę kupić. To jest Rebirth, Flamethrower mogę kupić, to też, a nie, bo to pięć milionów, po prostu takie horrendalne ceny, że to hit. Dobra, tu są rzeczy, dobra. To może faktycznie zrobimy atak, widzowie. Będę groźny i zrobię atak. I wiecie, to będzie atak z cyklu atak poniżający, ponieważ temu ogólnie to nie wiem nawet gdzie lecieć. W sensie nieironicznie, poczekajcie. Co jest, ty? Jakieś strzały, słyszę. Cały czas to jakaś wojna jest. O, dobra, mam jakiś tycoon zaznaczony. Co tam się dzieje? Proszę się uspokoić. Kto to strzela? Proszę państwa. Weźmy. No nie widzę nic, no jakiś ślepy jestem. Dobra, wejdźmy jeszcze wyżej. Miejmy przewagę wysokościową tak zwaną. No albo nie dostaniemy się na górę przez drabinę. Tu ja coś słyszę. Tam jest? Nie, no nie widzę nikogo. Co? E! Kurde! Dobra, nieważne. Nikt tego nie widział. <laughs> Chyba się chowa. No, patrzcie, no jestem jakiś pijany, naprawdę. No nie umiem, ja się czuję w Gothicu. Dobra, wiecie co? Nie ma co się chować. Idziemy w ofensywę. Nie będę typem człowieka, który siedzi w bazie i się nie rusza, bo to jest jakieś normalnie frajerzostwo. Ktoś tu, kurde, ma problem do mojego tycoonu? Dobra, Dawidek. <laughs> Pistoletem, dobra. Tycoon wybroniony, bierzemy helikoptera i się idziemy klepać z Automati zero zero siedem, jak agent zero zero siedem. Bierzemy normalnie. Lecimy dur. Bierzemy helikopter i kurde idziemy na podbój. Taki będę. Taki będę, kurczę. Spawnujemy sobie helikopter, vehicles, ale jakby jeszcze to działało tak jak ma działać. Dobra, zespawnowało. Ty, pijanyś? Ty, to ja coś mogę mu zrobić ogólnie? Nie, tak pytam, bo... Bo nie wiem, czy to ma sens. Dobra. I szybko przechodzimy do ofensywy. Up, E, dobra. Gdzieś tam był tycoon chyba. Kurde, pierwszy raz wychodzę na jakąś ekspedycję większą. Oj, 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 wysiadło mi. Trzeba pamiętać, żeby spacji nie klikać. Ty, czemu nie mogę sterować? O, dobra, mogę. Q. I co to? Co ja tu, co ja teraz robię? A może zaparkujmy jakoś tak z sensem. Stop. Dobra, i co, co mi to da, że do kogoś... O, się przestraszyłem. Oj! Ty, <laughs> mordo, czemu się położyłeś? Dobra, i co ja tu mam robić? To czemu on ma jakąś tarczę bogów? No i znowu nie mogę strzelać, fajnie. Dobra, z shotguna lecimy.
Dobra, na jednego shota, kurde. Elo, dobra, idziemy kraść S C P ki. <laughs> Chyba to tak działa. Czy nie? Nie, jak to działa, że co ja teraz... O kurde, ty, bo on jeszcze nie wybudowany jest do końca. S C P jeden. On ma jakieś S C P ki. Co ja mogę zrobić? <laughs> Bo tak przyszedłem i nie wiem za bardzo, co tu się robi. Checkpoint. Wyłom S C P zrób, a jak się robi wyłom S C P? <laughs> No bo ja nowy jestem. Ale jak mogę zrobić wyłom S C P, jak tu nie ma żadnych S C P? To na, nasuwa pewne problemy <laughs> w ogólnym rozrachunku. <laughs> No. Czy jakimś najgorszym agentem w ogóle. Przyszedłem zrobić komuś bubu, ale nie wiem za bardzo jak. Fortnite. <laughs> Dobra, to mam jeszcze jeden śmieszny pomysł. A, to nie tutaj, dobra, ja bunkruję się do tego pomieszczenia, a to nie tutaj. A, mam potworny pomysł, ale o, dobra. Off, cyk, wyłączone światło, dobra. Światła zostały wyłączone, jest ciemno. Czemu ma jakąś ochronę potężną? A, szybko, slalomem! Ucieczka! Ucieczka! Nie, nikt się nie dowiedział, co się stało. Uciekamy z tego miejsca. E, a, wracamy do siebie, elo! No nie, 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 nie buguj się. Wyżej, wyżej. Dobra, wracamy do siebie. I chyba dobrze lecę? Tak, to jest moje chyba. Dobra, wyłom zrobiony. Dumny jestem z siebie. <laughs> Jakieś strzały, dobra, wparowaliśmy, wyłączyliśmy mu światło. Jestem z siebie dumny. Ty. Dobra, uspo- dobra, ty! Przestań! E, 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 dobra, to się stało troszeczkę źle, ale dobra, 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 dobra. E, cool down, stop. No przestań! Dobra, se tam leć. Idziemy tu naprawić ten wyłom. Naprawiamy sobie ścianę. Bang, dobra, ściana naprawiona. To chyba jakiś helikopter. To, to tak być powinno, czy, czy co? Tak pusto się tu stało. Dobra, są schody na górę. Wracamy do siebie. Mój piękny tycoon. Dobra. Idę sprawdzić jeszcze jedną rzecz i robimy rebirtha. Bo skoro wykasowało mi S C P-ki, to raczej mam tyle pieniędzy, żeby kupić, bo każdy S C P jest za sto tysięcy. S C P trzy, S C P zero zero osiem, kup. Dobra. S C P zero cztery cztery, tak, każdy jest za sto tysięcy, to możemy sobie go kupić chyba. Pokupujmy sobie. Mam tyle pieniędzy, bo chyba po rebirthie pieniądze se wychodzą, czy nie? Cyk, buy. Jezu, ktoś mi przyszedł do bazy. Niewiarygodne po prostu, że jeszcze muszę obraniać swoją bazę. Obroniono. <laughs> No, tu jest S C P, tu jeszcze nie ma. Kurde, ale... O, dobra. Cyk. Kupmy, kupmy, kurde, kupmy, bo jest, prawdę mówiąc, y, mamy takie możliwości, mamy tyle pieniędzy, a chyba po rebirthie się traci pieniądze. S C P zero osiem. Dobra, to był nieśmiałek. Wszystkie wykorzystajmy sloty. Mamy tyle pieniędzy, że możemy sobie na to pozwolić. sto sześć. Ile tych S C P-ków jeszcze jest? Tam jest ten łajdak. O kurde. Jakiś nicpoń tu przyszedł. Nie podoba mi się to.
dwieście osiem. Jakiś nic, pań kurde. Dobra. Trzeba chodzić kurde uzbrojonym. Dobra, dwójka. Nie wiem, ile mi tych S C P-ków jeszcze zostało. Najgorsze, że jak mi gość zrobi wyłom przechowawczy, to będzie straszne. Dobra, sprawdźmy, czy mam wszystkie. Mam, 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 mam. sześć, dziesięć. O, jeszcze trochę ich jest. Jeszcze trzy. No, ale tu jest sześć, osiem, dwa, to tego niestety się nie zabawimy się z tym S C P-kiem. Dobra, czy ja mam, mam jeszcze jakiś wolny pokój? Bo jak nie mam, to... Jezu! No Jezu, ile mu H P zostało? Malutko. I mnie pokonał w moim własnym kurde tajkunie. W moim własnym tajkunie mnie pokonał. Ale nie zwracają mi procenty od tego kurde S C P K. Tu nie da się leczyć, co nie? Powinienem mieć go na strzała ogólnie. No co jest? Jeszcze sprawdźmy te pokoje w międzyczasie. Tu pełne. No kurde, czasami się jakoś buguje dziwne. dwieście siedem, tu jest coś? Nie, tu jest ten nuke. Dobra, tu nic. No, wydaje mi się, że wszystkie S C P ki mamy. Siema. Tak okazjonalnie po prostu dostał kulkę wariat. Był intruzem tak zwanym. Wstąpił z działaniami wojennymi w moją stronę. Dobra, nie wiem, gdzie mogę postawić S C P-ków. Dobra, to wydaje mi się, że z czystym sumieniem mogę kliknąć menu, rebirth i cyk rebirth. Pięknie. Close menu. Dostaliśmy badge za pierwszego rebirtha. Przyszedł mi jakiś gość na starcie. E... Pokonany został. I jeżeli spodoba wam się ten odcinek, to z chęcią nagram kolejnym, w którym będziemy się bawić z moimi cudownymi widzami, którzy mnie próbują zabić. A, i zaczyna się piękna zabawa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mówi do was Gabor. Nagrywam na streamie Twitch T V slash Gaborowaty. Wbijajcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer Discord, serwer S C P S L. Wszystkie linki macie w opisie, kanał drugi, kanał główny. Do następnego, widzowie. Yo.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like